Cześć, siemaneczko, z tej strony Anton, witam, zapraszam na kolejny odcineczek serii Farm Manager. Rozpoczęliśmy tutaj żniwa, pogoda dopisuje, jak widzicie, deszcz tutaj pada. Zresztą tak sobie myślałem, żeby fajnie by było, gdyby był tu jeszcze jakiś moduł do suszania, ale tutaj non-stop praktycznie pada, tak więc wszystkie zboże trzeba by było tutaj suszyć. Fajnie to wygląda, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj był jęczmień zebrany i zobaczcie, ile tych belek tutaj jest narobione. Aktualnie już mucimy żyto. Żyto jest kluczowe, żeby zakończyć ten etap tutaj rozgrywki, ponieważ będziemy musieli zrobić z tego chlebek, tak więc fajnie, że żyto. Tu natomiast mam pewien problem, ponieważ nie mogłem posiać pszenicy, nie zauważyłem nawet dlaczego. Później się chyba okazuje, że tutaj płyta obornikowa jest za daleko od pola i po prostu tam obornika nie można dowieść. Dlatego chyba coś takiego. Teraz postawiłem sobie tutaj płytę obornikową, ale tu na razie jeszcze nie ma obornika, tak więc zobaczymy. Tak więc jak wygląda już sytuacja? No zdecydowałem się tutaj na może nie jakieś tam duże zmiany, ale te wszystkie małe pola polikwidowałem. Jak widzicie, nie ma ich, ponieważ one tylko absorbowały moje ciągniki, a tak naprawdę nic więcej nie dawały. Tutaj powstało jeszcze jedno pole, to też jest na uprawy ekologiczne. Tutaj też, nie wiem, to chyba było pokazane, tutaj została ta mała trawa i ta mała łąka mi wystarczy autentycznie, żeby wszystko tutaj ogarnąć, żeby ogarnąć całą mm, hodowlę, ponieważ ja kiszonkę mogę robić z trawy, nie z trawy, tylko ze słomy. To jest fajna rzecz. E, Jaka jest jeszcze sytuacja ze sprzedażą? Tutaj mam mm, tego jęczmienia dużo i ten jęczmień, sprawdzałem, on za bardzo nie można go nigdzie przerabiać, ani się nim nie karmi. Być może w jakimś tam bardziej, może przy innych, nie wiem, przy świniach albo, nie wiem, przy owcach, może jest wykorzystywany, ale w aktualnie tej produkcji zwierzęcej, którą ja teraz mam, to on w ogóle nie jest wykorzystywany. Ani z tego mąki nie można zrobić. Zobaczcie, ile tego jest. To sobie sprzedamy. Może nie wszystko. No dobra, no czterdzieści tysięcy. Zaraz tutaj następne przyczepy mi tutaj dowiozą i tyle, nie? No to elegancko. No bo akurat pieniądze też się przydadzą. I co jeszcze tutaj chciałbym posprzedawać? Tak, sok pomidorowy, ponieważ takowi e, robię. Sok e, z marchwi. Tutaj już marchew mi się kończy. Ale dobra, to zaraz przestawimy się na kapustę chyba. Tak więc będzie chyba spoko. No dobra, sprzedajmy to. I na razie, na razie tutaj jest ok. Dobra, co my tutaj teraz musimy zrobić? Jak to... Dobra, słomę, zobaczcie, jak tą słomę fajnie pobiera. <laughs> Dosyć dużo tej słomy. Aha, jeszcze jedną rzecz. Tylko że ja tu teraz będę chciał sobie przestawić się z produkcją Bio, o, bio słomy na bio kiszonkę, bo z tradycyjnych upraw w ogóle rezygnuję, przynajmniej nie będzie żadnych zbóż tradycyjnych, tak więc już nie będzie normalnie zwykłej takiej słomy, tak więc z tym trzeba będzie się pożegnać. Dobrze tutaj zrobiłem. Jeszcze tylko sprawdzę, czy tu będziemy wysyłać jakąś trawę, no, czy słomę taką bio, chociaż akurat, no dobra, okej. Chociaż chyba do tego, do tej stodoły, tak, do tej stodoły, bo jest bliżej, to zwozi się, ale tam będzie przenoszone dalej, tak więc spoko. Z racji tego, że już mamy tutaj żyto mucone, to się przestawimy w ogóle na żyto. Tutaj, no właśnie, widzicie, nie ma, nie ma żadnej kaszy, na przykład z jęczmienia do zrobienia, czy coś takiego. Tak więc, no, będziemy to sprzedawali. Dobra, żyto bio, przestawimy się. Tutaj mam nadzieję, że zacznie być nawożone. Bo teraz już nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby, bo jest tutaj teraz płyta obornikowa, tak więc zobaczymy. Ewentualnie, bo tu jeszcze mam pszenicę. Tak, mam pszenicę tutaj, tak więc nie będzie źle. Tu jest bio sorgo, jeszcze mi tylko brakuje, ale tutaj będzie soja po tym rosła, tak? Dobra, okej, to jest wszystko poustawiane. Tutaj mamy pod szkłem, mamy yy, ryż, tak więc fajnie, bo też będzie można przepiórki przestawić na wersję ekologiczną. A tutaj kapusta jest i pomidory. No więc na razie jest całkiem fajnie. Przeróbka tego ekologicznego żyta już się tutaj rozpoczęła, tak więc ja sobie przestawię tutaj, dobra, będziemy sobie już to przestawiali, na, to będzie chlebek żytni ma być, to jest chyba tak, tak, chlebek żytni, ekologiczny jeszcze dodatkowo i to jest docelowo potrzebne, musimy sprzedać aż pięćset kilo, tak więc no jeszcze kilka tutaj cykli, mam nadzieję, że tutaj częściowo zakończymy sobie już żniwa. Mąka żytnia bio potrzebna jest. No właśnie, jeszcze nie ma, no ale już sobie to przestawiłem. Ewentualnie tam będą wyskakiwały jakieś dziwne komunikaty, które będą mi mówiły, że on tam czegoś tam brakuje. Dobra, żyto to będzie siane. O, tak jak mówiłem, wreszcie to tutaj chodzi z tym nawożeniem. Wreszcie ten obornik tutaj jest. Po prostu płyta obornikowa. Ja nie wiedziałem, autentycznie nie wiedziałem, że płyta obornikowa musi, ma swój zasięg i pole musi być w tej zasięgu tej płyty obornikowej. A okazuje się, że to pole nie było. Dlatego tutaj pszenica, która jest w podozmianie ustawiona, żeby tutaj rosła, no to nie wyrosła mi. Bo mi też nie sygnalizowało, dlaczego tutaj nie rośnie. Tak się patrzy, dlaczego tutaj nic nie rośnie, nie? O co, come on? No i dobra, teraz tak. Wiem, że chyba mi sorgo się skończyło, dlatego te moje hodowle właśnie... Mąka żytnia, sorgo bio. No właśnie, sorgo bio nie ma tutaj. A sorgo bio jest potrzebny mi w hodowli. A nie, tutaj już widzę, że wycwaniłem się, że na razie jesteśmy tak. Na razie jesteśmy wyłączeni. Bo wyłączaliśmy. W sumie soję można sobie też tu odpalić, bo soi mam więcej. Sorgo jest już na wykończeniu. I teraz tak, tutaj jest jeszcze hodowla bio. Tak, tu jest już dobrze poustawiane. I teraz sobie tą hodowlę tutaj usuniemy. Sprzedamy to wszystko.
Kupimy sobie nowe krowy, ale mogłem tam nic nie zmieniać, tylko... A dobra, tutaj kup zwierzęta. Kupujemy zwierzęta i zmieniamy sobie już system karmienia na pasze ekologiczne i tak to będzie wyglądało. Tak więc w tym momencie mogę się pozbyć w ogóle ze sklepu trawy zwykłej takiej, którą mam. To jest taka i kiszonki zwykłej. Dobra, to jest kiszonka, a trawa zwykła to jest tutaj. Dobra, już na niskich poziomach to w ogóle leciało, tak więc zobaczymy, co tutaj powyskakiwało. No tak, gdyż słoma bio i tak dalej. Eee, przyczepy, kombajny, dobra, <laughs> okej. Zaczęło się, zaczęło się żniwowanie i wszyscy teraz czekają. Nie no, bo siałem to w jednym, jak gdyby momencie wszystko i yy, siew, może nie w jednym momencie, ale zboża mają różne okresy wegetacji i się nieraz po prostu to ponakłada i teraz jest taka sytuacja, że tu pszenicę trzeba będzie mucić, właśnie kombajn przyjechał i tutaj trzeba mucić, więc elegancko. Jeżeli chodzi o szkolenia, bo szkolenia mocno są do przodu wyprzedzone, tak więc, no nie wszystkie, bo mógłbym na przykład spróbować, nie wiem, tą dziczyznę, to akurat mm, dostępne jest w późniejszej części kampanii, ale tutaj mógłbym to zrobić, tylko żebym musiał postawiać jakieś tam, e, nie będę takich rzeczy robił, że trzodę chlewną, czy też y, kozy i owce. Jak gdyby nie, niepotrzebne mi jest w tym momencie, tutaj tak samo mam, jeżeli chodzi o sadownictwo. Być może to będzie następna część tego tutaj, tej kampanii, tak więc wtedy sobie tutaj wszystko zrobimy, bo musiałbym zrobić, zakładać sady. Jeżeli chodzi o produkcję, to też tłoczni nie chcę tutaj robić, bo być może, a to zresztą jest dostępne w, w późniejszych etapach, tutaj to samo chlewnie musiałbym stawiać, to nie. W logistyce już jest wszystko, w maszynach też biopaliwa. Mógłbym to zrobić, postawić jeszcze jedną stację benzynową i mógłbym to zrobić, ale na razie też może to będzie po prostu część jakiegoś tam kampanii, tak więc nie chcę aż tak bardzo wyprzedzać. Jak widzicie, handel, pracownicy i ogólne, wszystkie są wykonane. Krótki raport z pól. Co się tutaj w międzyczasie wydarzyło? Dużo się dzieje. Tutaj rozwiązany problem z obornikiem, tak więc wszystko ładnie działa. Tutaj już lecimy przed siewem następnej uprawy. Tutaj fajnie, fajnie beluję tą słomę. Tutaj pszenica zebrana i słoma już zbelowana. I tutaj, tutaj już sorgo zostało zebrane. Teraz będzie za chwilę siew soi. Tak więc dosyć dużo rzeczy na tutaj się będzie działo. Może by kupił jakiś większy ciągnik. Ale tak, nie, no kupimy większy ciągnik. Zdecydowanie. Tylko że najpierw jeszcze zrobimy tutaj e, nie to, nie to. Jeszcze zrobimy jedną rzecz, ponieważ sprawdzę, czy już wchodzą. E, wchodzi sorgo. Chyba, tak, już wchodzi. Dobra. Sorgo wchodzi, tak więc elegancko. Mleczko sobie sprzedamy. Już sprzedałem pierwszy, pierwszy chlebek żytni, tak więc fajnie.
Tyle mi zostało jęczmienia. Aha, bo on jeszcze cały czas z, z magazynów jest dowożony. Ja myślałem, że już go tam naprawdę nie ma, ale tutaj co chwilę jest jeszcze dowożone. Ale dobra, okej. Do, jak widzę, że w binach mi wystarczyło, bo już jestem po tych głównych żniwach, tak więc spoko, nic nie będziemy więcej tutaj sprzedawać. Widzicie, jest chleb żytni, tak więc też go sprzedamy. Ile jeszcze go będziemy musieli tutaj zrobić? No już niedużo, jeszcze niedużo. Zostanie nam jeszcze dwieście kilogramów, tak więc już całkiem, całkiem niedługo. I teraz będziemy mogli sobie dostawić za chwilę tutaj te sorgo. Chociaż nie, no wydajność jest teraz na tej soi też spoko, tylko że jak mi soi będzie, to przełączymy się na sorgo. W sumie można by od razu też coś takiego zrobić, bo soi nie mam teraz, a sorgo jesteśmy akurat po żniwach i widzę, że one wchodziło tam. Jeszcze gdzieś muszę przestawić to? Dobra, z tego przelecimy sobie na to. I to są krowy już w wersji ekologicznej. I teraz wreszcie będę mógł z kurami tutaj porządzić, bo mam pszenicę. Tylko że tej pszenicy aż tak dużo nie mam. Ale dobra, mogę sobie to już ustawić też tutaj. Chociaż nie, jeszcze poczekamy z tym. Bo tu wystarczy mi na sorgo i na tym to też będzie wersja... Jeszcze muszę proso ogarnąć. Zamiast jęczmienia. Zobaczyć w ogóle, czy w podozmianach nie lepiej byłby, byłoby wstawić so, te proso zamiast jęczmienia. Bo jak, tak jak mówiłem, tutaj ani nie można tym karmić, ani nic, tak więc jak gdyby nie jest mi one potrzebne za bardzo. I teraz tak, czy mamy jakiegoś człowieka, który by tutaj ewentualnie moje kury ogarniał? To nie do końca, trzeba będzie zatrudnić. Jest tu jakaś pani, no więc zatrudnimy, ale jak zwykle Anton spierdzielił, ponieważ nie powyłączę jej te wszystkie funkcje i ona może zaraz ciągnikiem jeździć, albo innym kombajnem rozbić się, czy coś takiego zrobić. Teraz tak, to w sumie mógłbym też przepiórki już pójść. Nie, przepiórki to sobie za chwilę to ogarniemy w inny sposób. Dobra, kupimy kury, kup i od razu karmienie tutaj w tym dużym kurniku ustawimy sobie tak, to, to i to na razie wystarczymy, bo pszenica, chociaż nie, pszenicę też możemy ustawić. Pszenicy mam mało, ale jest tam troszkę, dobra. Okej, tak więc taka sytuacja i tutaj powinno być jeszcze przypisać pracownika. Dobra, przypiszemy i jest fajnie. I na samym końcu tak, tutaj jest wszystko w wersji ekologicznej. Jeszcze ewentualnie przepiórki. Przepiórki w ogóle głodują. Aha, bo one nie mają trawy. Tak więc fajnie. No to teraz w ogóle one muszą już zostać tutaj zekologizowane, tak? Ponieważ nie mam już trawy, a przepiórki jedzą trawę. No i w sumie dlaczegoż by miały jej nie jeść? To jest tania pasza. Okej, i sobie wyjdziemy teraz tak. To, O, ryż! Właśnie, ja między innymi dla nich ryż kombinowałem też pod szkłem. Bo przepiórki, przepiórki lubią ryż. Okej, fajnie. I weźmiemy sobie, wrzucimy sorgo, jest na dziewięćdziesiąt procent, czyli no rzeczywiście fajnie. I teraz tak, czego tutaj nie ma? Aha, mąki nie ma tej żytniej. To po prostu więcej pracowników tu zatrudnimy, bo nie są wszyscy przypisani, żeby szybciej robili tutaj mąkę. No i fajnie. Jest chlebek! Tak więc fajnie, żytni chlebek, tak więc możemy zakończyć, mam nadzieję, w tym momencie. Zakończyliśmy kolejny etap i co teraz jest tak. Sieci sklepów chętnie kupują twój chleb, a ich przedstawiciele pytają, czy nie chcesz rozszerzyć oferty? Warto to zrobić. Dodaj drugą linię produkcyjną w piekarni, a na niej wyprodukuj i sprzedaj dwieście kilogramów ciasta bio. Ciasto bio, dobra. No więc idziemy tutaj, zobaczymy. Czyli można dołożyć sobie drugą linię. Dołożymy sobie i teraz tak. Wybierz ciasto. O, nie wiem. Nie ma czegoś takiego? Jak to wygląda w ogóle? Ciasto bio. Ile tutaj tego jest? Aha, nie, nie, nie. Ja nie... Ale zmatoliłem. To nie tutaj, to tutaj się robi. No dobra. Mm. Pszenica już się robi. Aha, dobra. Okej, spoko. To się niech robi, a my tutaj zamienimy sobie na pszenicę bio. Też, okej. I teraz będzie chyba fajnie. Natomiast tutaj, tu się robi. O, już widzę, jest ciasto bio. <laughs> Dobra, okej. Czyli tutaj trzeba dołożyć drugą linię. E, no, trochę źle to zrobiłem. Dobra, tu się produkuje, a... O, automatycznie mi jest to chyba jakieś ciasto, ale to chyba w wersji bardziej ekologicznej. Czyli tutaj potrzebujemy mąkę pszenną. O, fajnie, bo to akurat zacząłem robić. Tutaj jaja kurze i mleko krowie. Okej, spoko. A więc już wszystkie mam... Jak, znaczy nie, no jeszcze nie mam, bo tutaj się będzie robiło tutaj. Tak, tylko że... No to z tym trzeba będzie troszeczkę poczekać. Ale wiecie co? Zaraz sprawdzimy, ile mam tego w ogóle, nie? Tej pszenicy. Nie, no wystarczy, bo tak to myślałem, że już trzeba... Bo tam widzę, że dosyć dużo potrzeba to. Myślałem, że trzeba wyłączyć karmienie, ale spoko. Dobra, tak więc... Tu jeszcze chyba miód przypiszę, żeby był sprzedawany ciągle. I... Miód muszę przypisać, tak, bo ja muszę tutaj co chwilę i ewentualnie... O, zobaczcie, ile ten chleb w ogóle kosztuje? dwadzieścia jeden za kilogram, no to drogi <laughs> jest dosyć, ale spoko, fajnie. Właśnie zastanawiałem się, dlaczego na przykład dla tych jajek nie ma opcji kupienia, nie? A tutaj jest miód, tak? Później się tak myślę, a no tak, przecież tych wersji Ekologicznych nie można kupić, tak więc nie ma takiej opcji, dlatego tak więc tu jest. A z miodem wielokwiatowym też. Wielokwiatowy nie ma opcji bio. Na przykład rzepakowy ma i gryczany chyba ma. Gdybyśmy postawili gdzieś tam pszczoły, gdzieś w okolicach, powiedzmy pola, gdzie jest rzepak, właśnie, że ten ekologiczny, tak? To wtedy tak. No to jest całkiem fajnie to, to pomyślane. Ja się tak zastanawiałem, dlaczego tutaj nie ma te, takiej opcji, nie? Jak tutaj. I tak wtedy tak mnie olśniło, <laughs> że to właśnie chyba o to chodzi, nie? Czego tutaj brakuje? Dobra, takiej przystawki siedmiometrowej do kukurydzy, czyli do tego mniejszego kombajnu trzeba kupić ją. A więc okej, przystawka. Fajnie jest tutaj tak zrobione, że jak coś brakuje, wciskasz od razu, pójdziesz do sklepu i tylko wystarczy, nie wiem, tam wcisnąć kup. Okej, kupujesz i gdzieś sobie ustawiasz i jest gicio, tak więc za chwilę będziemy mieli ekologiczną kukurydzę. Nowa przystawka już w akcji, tutaj kukurydza, fajnie, bo to już jest na-, następna uprawa, która jest tutaj w wersji ekologicznej. Kukurydza jest naprawdę spoko uprawą z racji tego, że jest wykorzystywana do, e, hodowli, tak, bo tam jest jako karma, to jest wykorzystywana. I można zrobić też mąkę kukurydzianą, nie wiem, jakiś chlebek może, coś takiego, nie wiem. Na pewno mąkę można zrobić, tyle tylko, że jest jeden feler tego typu, że ma inne wymagania niż pozostałe tam zboża. I to naprawdę ciężko, chociaż nie wiem, może z pszenicą by to spróbował jakoś ożenić? Musiałbym tutaj popatrzeć jakieś inne uprawy, bo na razie nie ma płodozmianu do tego, ale to za chwilę może sobie jeszcze ogarniemy. Co ciekawe, ja chciałem tutaj sobie zmienić, żeby były na dwóch liniach leciała pszenica, to nie można. Nie można tego zdublować, nie? Widzicie? Nie można tutaj jeszcze raz, na innej linii na przykład. W ogóle te, te rzeczy, które są aktualnie robione, już nie można zdublować na liniach. To jest dosyć ciekawie, ale widzę, że można robić kukurydzę. Tak więc fajnie, z owsa, tylko z jęczmienia, nawet y, można jakieś, jakąś mąkę ryżową robić, tak więc... A jęczmień nie za bardzo do tego mi pasuje, a miałem mnóstwo jęczmienia. No ale dobra, to już jest prawie sprzedane, to więc spoko. Sprawdzamy, jaka sytuacja w piekarni, a w piekarni, no świetnie, bo już jest ciasto gotowe, chlebek też. Widzę, że się teraz tutaj ładnie wszystko piecze. Tylko trzeba po prostu przewieźć to ciasto do sklepu, żeby można to było sprzedać, bo tutaj jest napisane, że trzeba sprzedać. A tutaj już powoli logistyka nas zaczyna nawalać, bo mam tylko dwie, dwie ciężarówki, a coraz więcej tych rzeczy do o, obsłużenia. Tak więc trzeba będzie chyba jeszcze jedno centrum postawić sobie logistyczne, co nie? No i widzę, że ciasto doczekało się swojej kolejności, e, w tym całym łańcuszku dostaw. Dobra, sprzedajemy to i powinniśmy zakończyć chyba. Wreszcie zakończyliśmy. Twoja infrastruktura produkcyjna jest gotowa. Ustabilizuj budżet, osiągnij miesięczny zysk na poziomie sto tysięcy. Sprzedaż produktów, e, przetwórstwa tysiąc litrów krowiego mleka powinna ci w tym pomóc. Ale skąd ja ci, chłopie, teraz krowie mleko znajdę? Jak nie mam takiego w ogóle krowiego mleka już.
A nie, to bio, dobra, bo <laughs> myślałem, że dobra, okej, nie doczytałem chyba. Dobra, trochę się zacząłem jeżyć, że <laughs> każe mi coś sprzedawać, czego ja już tutaj nie mam w ogóle. Ale dobra, no w sumie może nie, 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 niekoniecznie miałem to zrobić, co nie? Dobra, tutaj wszystko ładnie się sprzedaje, tylko tak, no te mleczko poczekamy sobie, żeby to sprzedać. I będzie fajnie. Co tu jeszcze jest? Dosyć dużo trawy, nasion, z tego widzę z soi można by troszeczkę więcej. Jak zbierzemy soję nową, to sobie sprzedamy. O, widzę, że już mam tysiąc. Ale mam ile? sto tysięcy sprzedać tego? Już nawet nie wiem ile. Nie, tysiąc tylko. O panie, ale tutaj trzeba było robić. Grupa znanych inwestorów ogłosiła konkurs na przedsiębiorcę rolnego roku. Przedsiębiorcę rolnego roku. No dobra, <laughs> rolnego roku, okej. Z bardzo <laughs> atrakcyjnymi nagrodami. Możesz zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo, rozwijając się w stronę hodowli dziczyzny, albo możesz, uwaga, wystartować już teraz. Co wolisz? A, dobra. Dziczyznę. Zobaczymy, okej. pięćdziesiąt do... Co? Oczekiw... Na przybicie jurorów ozdób gospodarstwa postaw przynajmniej pięćdziesiąt nowych dekoracji, no. <laughs> Dobra, to tych drzewek mogę poustawiać. Ostatnio stawiałem drzewa, co nie? Była taka sytuacja, że można stawiać drzewa. Dobra, to sobie postawimy las następny. Tyryry. O nie, to są drogie. Drogie lasy. Ile to mam sto zrobić? No dobra. Bo to lasy się tutaj ustawia jako dekoracja, co nie? Te drzew... Znaczy, nie las, bo to są drzewa, nie? I tutaj ja kiedyś posadziłem taki był... O. Sprzedaj mleko krowie, zarób milion. No milion, milion trzysta nawet mam, ja cię kręcę. Sprzedaj ile? Dwa tysiące? Mleko krowie. Ale teraz to jest zwykłe mleko. No to co, mam znowu przestawiać? Nie, poczekajcie. Robimy sobie przekręcik. Tylko tak, yy, czy mogę kupić mleko? Mleko. pięć tysięcy. O, dobra. Muszę zatrzymać czas, bo... Dobra, zatrzymaj czas, Anton. Bo w przeciwnym przypadku ta produkcja mi tutaj cały czas, bo jest porządnie produkowane i nie mam już miejsca, e, limity są. Nie mogę już kupować, jak gdyby, nie? Dobra, e, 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 to sobie powrzucamy, to sprzedamy i, i w tym miejscu tylko trzeba zatrzymać czas. E, mleko, mleko i krowie. Ile, ile tam? dwa tysiące litrów? Aha, właśnie może to być na... O, wystarczy mi. Kup i zaraz będziemy to sprzedawali i tyle. Dobra, puścimy sobie czas. A tutaj czego? Co mi brakuje ci? Co ci, Anton, brakuje? Pszenicy bio? Nie ma? Aha, bo to nie mów, że wszystko przemieliłem. Oj, to zatrzymaj tu, Anton.
Nie, no bo ja... Ale nie, poczekaj. Tutaj za chwilę będę miał młócone. Nie, za dwadzieścia sześć dni. Za szybko leci teraz czas. Za szybko. Za dużo się teraz dzieje w tym okresie. I teraz zorientowałem się, że kury mogą mi paść. Ale mam już, o, kukurydzę. Tak więc będzie elegancko. I co to jest? Nie teges? Ojej, teraz zobaczymy. Soja bio, pszenica bio. Mm. Aha, tutaj nie ma włączonego chyba. Dobra, to zaraz ogarniemy to. Tam już ogarnięte, a tutaj mleczko mamy do opchnięcia. Czyli kupiłem, sprzedałem, zakończyłem. Bardzo dobrze. Są wyniki konkursu, niech sprawdzę. Zdobyłeś wyróżnienie, a w konkursie startowały setki uczestników. Gratulacje, nagroda sześćset tysięcy. Jaka jazda. sześćset tysięcy to jest nieźle już. Dobra, gospodarstwo prosperuje, możesz rozwijać je, aż pokryje dziesiątki hektarów i będzie przynosiło milionowe zyski każdego miesiąca. Ale jest też inna możliwość. Uwaga, chyba Europę kończymy. Poznałem niejakiego Miguela Garcia. <laughs> I wszystko w tym momencie jedziemy do Ameryki Południowej. No nie może być bardziej, nie może być, no nie może być inaczej. Musi to być Miguel i musi to być Garcia. <laughs> Dobra, okej. Mógł, mógł być ewentualnie Pablo, ale nie, Miguel od razu, <laughs> spoko. Który zajmuje się handlem gruntami rolnymi w Ameryce Środkowej i... Czekaj, i który ma kilka wybitnie korzystnych ofert. Jeśli masz ochotę na wyjazd, czeka cię nowy klimat, nowe wyzwania, jestem przekonany, nowe wielkie zyski. No to fajnie, dwa miliony biorę i jadę do Ameryki Środkowej, tak? Zwycięstwo. Dobra, zwycięstwo. Tak więc lecimy sobie. Gratulacje. Teraz, uwaga, możesz teraz kontynuować kampanię i przejść na teren Ameryki Środkowej lub zostać na aktualnej mapie i grać w trybie wolnym. jeden dni, trzy godziny, trzydzieści dziewięć minut. O, to jest, wiecie co, ta gra jest, y, żre dużo czasu. Tylko że to są takie czachy, y, jak gdyby wars-, y, nie warcaby, szachy. Tylko nie chodzi o to, że cały czas musisz siedzieć przy tej, przy tej grze, nie? Y, tylko po prostu sobie ustawiasz tam, co masz poustawiać, te płodozmiany robią robotę i po prostu przewija się ten czas. Nie? Tak więc nie trzeba grać jak gdyby cały czas. Ja też to, dlatego tutaj mocno cie-, tnę ten, tutaj te epizody, ponieważ no, są takie przestoje, że ja w ogóle nawet nie gram w tą grę. Znaczy na drugim monitorze sobie coś tam innego grzebię i w ogóle albo pracuję, czy coś takiego. Dlatego tutaj już jest jeden dzień, trzy godziny, trzydzieści dziewięć minut. <laughs> Ale, ale w sumie no dwa tygodnie w to gram. To tak wyszło. No i w pracy też gram <laughs> na tym, tak więc... No dobra. Przechodzimy, e, będziemy kontynuować.
Nie będzie to tryb, tryb swobodny, tylko przejdziemy sobie i będziemy mogli kontynuować w Ameryce Północnej i sobie to zaznaczymy. No i na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę i zapraszam. O, zatrzymało się to ładowanie. I zapraszam na odcinek z Ameryki Środkowej. Czy tam Północnej mówiłem? Nie, to Środkowej.